Cześć! Dziś pozastanawiam się, czy szafa kapsułowa nadal jest szafą kapsułową. Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie po krótkiej przerwie, ale mam za to dla Was niespodziankę, bo w tym tygodniu opublikuję dwa filmy. Jeden to będzie oczywiście moje podsumowanie zakupowe z marca, natomiast drugi to ten, który nagrywam dla Was teraz pod takim może nie za wiele mówiącym tytułem, ale myślę, że dość istotny z punktu widzenia zwłaszcza mody zrównoważonej i takiego konsumpcjonizmu, z którym ja na co dzień staram się trochę rywalizować we własnej szafie, we własnym otoczeniu i tak dalej. Zobaczymy, czy ten temat przypadnie Wam do gustu. Nie przedłużając wstępu, szafa kapsułowa, czyli koncept, który wywodzi się stricte z minimalizmu i oznacza szafę stworzoną z niewielu elementów, za to takich, które idealnie do siebie pasują, idealnie współgrają ze sobą i są dostosowane do wszystkich sytuacji życiowych osoby, która tworzy tę szafę kapsułową. Ideą szafy kapsułowej jest przede wszystkim jej niewielka objętość albo niewielki rozmiar, tutaj w zamyśle, jeżeli chodzi o liczbę rzeczy, które ją tworzą. Czyli przeważnie jest to kilkanaście do kilkudziesięciu rzeczy, które są kompletną szafą, która odpowiada temu, co dana osoba tworzy, robi na co dzień, jak dostosowuje ubrania, jak wykorzystuje ubrania. I takim jakby clue szafy kapsułowej jest też to, że nie ma jednego przepisu na to, jak powinna wyglądać, ze względu na to, że każdy człowiek zajmujący się innymi rzeczami może mieć zupełnie inaczej wyglądającą swoją szafę kapsułową. Trend został rozpropagowany przede wszystkim przez influencerki i influencerów, którzy zajmują się minimalistycznym trybem życia, którzy chcieli wyglądać dobrze, ale mimo to mieć mało rzeczy, móc na przykład zapakować te wszystkie rzeczy do jednej walizki i się przeprowadzić na drugi koniec świata, powiedzmy, ale nadal mając takie modowe poczucie estetyki i nadal chcąc wyglądać zgodnie ze swoim stylem, zgodnie ze swoimi potrzebami, w taki sposób, który będzie te osoby zadowalał. No i ten koncept świetnie się przyjął wśród wszystkich modowych influencerów, przede wszystkim za granicą. Mam wrażenie, że trend szafy kapsułowej do Polski nie dotarł aż tak mocno w jego takiej esencji minimalistycznej, że raczej to już zostało tak przerobione, powiedzmy, przez tych influencerów, którzy niekoniecznie zajmują się minimalizmem, no i oczywiście przez różne marki modowe. Z szafą kapsułową stało się tak, że została ona zaadaptowana również przez influencerów, influencerki, którzy raczej zmierzają ku większej szafie niż właśnie tej szafie kapsułowej stworzonej z kilku do kilkudziesięciu elementów. I przez to wyewoluowało to do szaf kapsułowych na dany sezon, na dany miesiąc, na dany tydzień, na dany wyjazd albo na jakąś inną, konkretną okazję. Więc z idei, gdzie mamy jedną szafę, która służy nam we wszystkich sytuacjach życiowych, mamy tak jakby poskładane, powiedzmy, nie wiem, 20-30 szaf, które sprawiają, że mamy tych rzeczy albo powinniśmy według tych różnych twórców mieć tych rzeczy 20-30 razy więcej niż w takiej pierwotnej idei szafy kapsułowej. Posłużyło to znowu tak jakby nakręcaniu konsumpcji, nakręcaniu większej liczby rzeczy w szafie, kupowaniu większej liczby rzeczy, ubrań, butów, dodatków itd. No i oczywiście zostało to też podchwycone przez wszystkie sieciówki albo też mniejsze marki modowe, generalnie marki nastawione na sprzedaż ubrań i dodatków, jako kolekcje kapsułowe, czyli mniejsze kolekcje, które wcześniej nazywały się albo kolekcjami limitowanymi, albo po prostu były tak jakby rzutem ubrań w kolejnym tygodniu czy w kolejnym miesiącu do sklepów fast fashion. No i te kolekcje kapsułowe są sprzedawane oczywiście jako całość, najlepiej jeżeli tę całość tak jakby sobie zakupisz i wtedy będziesz mieć pełną, działającą, idealnie współgrającą ze sobą kolekcję kapsułową do Twojej szafy kapsułowej, tudzież do Twojego zestawu wszystkich szaf kapsułowych, jakie powinnaś, powinieneś mieć w szafie, oczywiście według marek, które są sterowane, albo może nie tyle co sterowane, ale które najwięcej zysków czerpią na naszej decyzji o tym, żeby kupować więcej. No i jak widzicie, wszystko, co tutaj się zadziało w kwestii minimalistycznej szafy kapsułowej, która jeszcze zauważyłam, że wśród przynajmniej tych twórców, których ja śledzę i którzy są związani z minimalizmem, nadal świetnie funkcjonuje, nadal oni tak jakby wspominają o szafach kapsułowych, mówią o zaletach szafy kapsułowej w jej takiej pierwotnej idei, czyli mniejsza szafa, mniej zastanawiania się nad tym, co powinno się na siebie założyć w danym momencie, większa mobilność, mniejszy tak jakby bałagan wokół ciebie, mniejsza liczba rzeczy wokół ciebie i tak dalej. No ale ten świetnie rokujący minimalistyczny trend został tak jakby przeciągnięty w 100% prawie na stronę konsumpcjonizmu, żeby właśnie służyć kupowaniu coraz większej liczby ubrań przez osoby, które myślą, że szafa kapsułowa to jest nadal fajne rozwiązanie, ale tak jakby nie zauważają, że tutaj po cichu marki im zaczynają wpychać coraz więcej ubrań do szafy właśnie przez wykorzystywanie mówienia o szafie kapsułowej. I to sprowokowało moje przemyślenia na temat tego, co się wydarzyło z szafą kapsułową. I przede wszystkim na pewno jest mi trochę szkoda, że tak jakby minimalistyczny trend, który mógł, albo który był świetnie rokujący, mógł wejść w życie nas wszystkich z bardzo dużą mocą, został tutaj tak zahakowany, ukradziony przez ten świat mocno nastawiony na konsumpcję. Z drugiej jednak strony zauważyłam i myślę, że Wy też to zauważycie, że coś, co zostało wymyślone z gruntu jako minimalistyczna rzecz, przez model taki bardzo konsumpcjonistycznej sprzedaży, fast fashion i tak dalej, został uznany za tak duże zagrożenie, że trzeba to było przeciągnąć właśnie na stronę większego konsumpcjonizmu. I wydaje mi się, że to daje nam tutaj taką nadzieję albo siłę, że im więcej takich modeli powstanie i im bardziej będą one miały większe przebicie wśród ludzi, którzy zajmują się modą, wśród ludzi, dla których to, jak wyglądają i jakie mają ubrania, jest gdzieś tam w pewnym stopniu ważne, to mamy szansę oddolnie wpłynąć na to, jak wygląda przemysł tekstylny aktualnie. I myślę, że kolejnym wskaźnikiem tego, że mamy na to realny wpływ, jest to, jak szybko rośnie rynek drugiego obiegu tekstyliów. Bo taki wzrost, jaki był w zeszłym roku, nie pamiętam ile to było dokładnie procent, natomiast postaram się te informacje sprawdzić i wrzucić Wam w opis tego filmu. Niemniej rynek tekstylny drugiego obiegu jest jednym z najszybciej rosnących rynków w gospodarce aktualnie. Może jest to spowodowane tym, że ubrania są coraz droższe, inflacja jest coraz wyższa, więc zwracamy się ku drugiemu obiegowi, który jest zdecydowanie tańszy. Ale kiedy pomyślę sobie, że na przykład 20 lat temu ludzie wstydzili się przyznawać, że kupują ubrania w lumpeksach, wobec tego, że aktualnie robienie zakupów w lumpeksach jest modne, jest pożądane, bardzo często jest to tak jakby sklep pierwszego wyboru, jeżeli poszukujecie jakichś ubrań, I najpierw na przykład zaczynacie poszukiwania czy od Vinted, czy od pójścia do lumpeksu. I tak samo myślę, że to jest bardzo przyszłościowy trend. Oczywiście ciężko przewidzieć, że jakieś znaczące zmiany wydarzą się tutaj w ciągu najbliższych, nie wiem, 5 lat, ale w dłuższej perspektywie widać, że one się wydarzają i widać, że jesteśmy świadkami takiego przesunięcia tej wagi ze strony totalnego konsumpcjonizmu na bardziej zrównoważoną modę. Zaczął się kwiecień i kwiecień w wielu społecznościach związanych ze zrównoważoną modą to jest taki miesiąc, w którym dużo więcej się mówi na temat zrównoważonej mody, dużo więcej się mówi na temat skutków i zagrożeń, jakie niesie ze sobą przemysł, zwłaszcza związany z fast fashion, z szybką modą, a to ze względu na katastrofę fabryki w Rana Plaza w Bangladeszu, która zawaliła się 24 kwietnia 2013 roku. Zawalił się budynek, który nie dość, że miał nadbudowanych kilka kondygnacji bez w ogóle pozwolenia i bez poszanowania dla różnych norm budownictwa przeciwpożarowych i tak dalej. Ten budynek się zawalił. W budynku znajdowały się szwalnie i szwalnie, które szyły dla wielu, wielu światowych marek fast fashion, między innymi dla polskiego LPP, które jest właścicielem Reserved, Mohito, Cropp, Sinsay i tak dalej. Więc upamiętniając to wydarzenie, właśnie w kwietniu co roku dzieje się również Fashion Revolution Week, o którym jeszcze będę mówić w dalszej części tego miesiąca. Ale myślę też, że nie tylko w kwietniu, ale tak jakby przez cały rok powinniśmy wiedzieć, z czym wiąże się produkcja ubrań fast fashion, z czym wiąże się nadmierny konsumpcjonizm, z czym wiąże się taka chęć do posiadania coraz większej liczby ubrań, dodatków, butów i tak dalej. Zwłaszcza jeżeli to są rzeczy nowe, kupowane na bieżąco cały czas. Nie wiem, czy wiecie, ale co kilka sekund po prostu na wysypisko śmieci trafia cała ciężarówka odpadu tekstylnego. Więc jak sobie, powiedzmy, siedzicie, oglądacie ten film, no to wyobraźcie sobie, ile takich ciężarówek już zajechało na wysypisko śmieci i zostawiło tam to wszystko, co zostało wyprodukowane pewnie nie później niż około 3-4 lata temu. No bo niestety taki jest cykl życia tych najtańszych produktów z najtańszych sieciówek. Nadmierny konsumpcjonizm jest krzywdzący dla wszystkich, poza tak jakby właścicielami tych biznesów tekstylnych, które właśnie z tego nadmiernego konsumpcjonizmu czerpią korzyści.
Korzyść, którą można sobie wyobrazić, że czerpią ludzie, którzy kupują te ubrania, to jest żadna korzyść. Bo tak naprawdę cały czas skupiają się na tym, że muszą ubrania kupować, dodawać nowe do szafy, zastanawiać się, czy to pasuje do tego, czy to pasuje do tamtego, kupować często coś impulsywnie, po czym kupować kolejną listę rzeczy, która będzie pasowała do tej pierwszej rzeczy, po czym po 4-5 praniach, kiedy coś się zużyje, po prostu to wyrzucają i w ten sposób zapełniają kolejną ciężarówkę, która gdzieś tam sobie jedzie na wysypisko śmieci. I ja wiem, że tak samo jak w przypadku różnych innych zrównoważonych czy ekologicznych inicjatyw, największą odpowiedzialność i najwięcej siły w kwestii zmiany tego posiadają właśnie te duże koncerny, które odpowiadają za produkcję tych ubrań. Natomiast przypadek zahakowania trendu szafy kapsułowej, przypadek tak szybkiego wzrostu rynku tekstylnego z drugiego obiegu pokazuje, że tu akurat ludzie, wybory zakupowe ludzi naprawdę mają ogromną siłę. I ogromną siłę mają też influencerzy. Więc ja w kwietniu i nie tylko będę Was zachęcać do tego, żeby przede wszystkim kupować z drugiego obiegu, zastanawiać się nad tym, co kupujemy i jak bardzo dajemy się wkręcić w tę machinę konsumpcjonizmu na bieżąco, na podstawie tego, co wpływa na nasze decyzje zakupowe. I to by było na tyle na dziś. Trochę się rozgadałam. Mam nadzieję, że temat jest dla Was ciekawy. Jest to temat, który na pewno dla mnie jest tam gdzieś wysoko na liście <laughs> priorytetów, jeżeli chodzi o zrównoważoną modę. I muszę przyznać, że zawsze czuję taki trochę zgrzyt, kiedy widzę, jak influencerzy albo twórcy internetowi, których obserwuję, wchodzą we współpracę z różnymi markami mocno sieciowymi, mocno idącymi w konsumpcjonizm na wysokim poziomie, a mimo to nadal tak jakby promują ideę minimalizmu. No, widzę zgrzyt, o tak. I taki zgrzyt u mnie powoduje to, że tylko ja mam tak jakby więcej siły do działania, więcej motywacji do tego, żeby wybierać drugi obieg, żeby wybierać przede wszystkim mniejszą liczbę rzeczy, którą kupuję. Między innymi też dlatego zdecydowałam się na zrobienie tego cyklu o zakupach co miesiąc, żeby sobie na koniec roku zobaczyć, ile ja tak naprawdę rocznie rzeczy kupuję i spróbować tę liczbę w jakiś sposób zmniejszyć. Sama zastanawiam się, co z tego wyjdzie. Zobaczymy w praniu. Tymczasem dziękuję Wam za dziś i widzimy się jeszcze w tym tygodniu w kolejnym filmie o nomen omen zakupach marcowych. Do zobaczenia, pa!